Prosto z koła.
Piotr Czmil, witam serdecznie i zapraszamy jak co tydzień na audycję Prosto z Koła. Będziemy opowiadać o tym, co działo się, dzieje i będzie się dziać w tym pięknym mieście nad Wartą we wschodniej Wielkopolsce. Dziś powiemy m.in. o tym, że przy Miejskim Domu Kultury działa formacja Muza. Powiemy o sukcesach tej formacji, zwłaszcza tym, którzy w Kole nie mieszkają, żeby dowiedzieli się, jak prężnie ta formacja tam funkcjonuje. Powiemy też o tym, jak miasto walczy ze smogiem. Mowa tutaj o dofinansowaniach na wymianę systemów grzewczych, ale też zaczniemy teraz może właśnie od akcji, od finału akcji charytatywnej na rzecz 12-letniego Pawełka, ucznia szóstej klasy szkoły podstawowej w Brdowie. Bo ten finał przerósł oczekiwania organizatora. Na konto zrzutki zamiast zakładanych 10 tysięcy złotych wpłynęło 10 531 złotych. A Kamil Jaroszewski kolejną przyszłoroczną akcję także zamierza zadedykować Pawełkowi. Ale wyjaśnijmy po kolei. Kamil Jaroszewski to pasjonat kolarstwa, który od 2 lat prowadzi akcje charytatywne polegające na przejechaniu na rowerze wyznaczonej trasy i jednoczesnym promowaniu zbiórki pieniędzy na leczenie i rehabilitację osób potrzebujących z terenu ziemi kolskiej. Tegoroczna akcja, wieńcząca bieżący sezon rowerowy pod tytułem Z pasją po zdrowie Pawełka, przebiegała na rzecz chłopca, który przeszedł już kilkanaście operacji związanych z rekonstrukcją i wydłużeniem nogi, a przed nim jeszcze wiele kolejnych. Pawełek potrzebuje stałej rehabilitacji, dodatkowo zbliża się zima, w domu Pawełka nie ma pieca. Po usunięciu starych systemów grzewczych mamy chłopca nie było stać na zakup nowego. Kamil, powiadomiony przez nauczycielkę chłopca o sytuacji rodziny, postanowił wyruszyć w jednodniową wyprawę rowerową, by wspomóc zbiórkę pieniężną dla Pawełka. Przejechał samodzielnie 361 km w jeden dzień z Koła do Lublina. Na rower wsiadł już w Babiaku, ale każdą wyprawę rozpoczyna oficjalnie w Kole, bowiem patronat honorowy nad wszystkimi akcjami obejmuje burmistrz miasta Koła Krzysztof Witkowski, udzielając Kamilowi wsparcia i pomocy organizacyjnej. Włodarz rekomenduje podróżnika w miastach, przez które przejeżdża, dzięki czemu Kamil spotyka się z dużą życzliwością ze strony samorządów. No i na zakończenie akcji w ratuszu w Kole odbyła się konferencja prasowa, w której udział wzięli kolski włodarz Kamil, Pawełek z mamą oraz dyrektor brdowskiej podstawówki Dariusz Racinowski, który opowiedział o działaniach Szkolnego Klubu Wolontariatu na rzecz Pawełka. Posłuchajcie fragmentu tej konferencji.
To jest moja trzecia akcja charytatywna w tym roku. Przejechałem ją naprawdę dobrze. Trasa biegła przez Kłodawę, Łęczycę, Stryków, Rawę Mazowiecką, Radom, Puławy i Lublin. Co do miasta Lublin, byłem bardzo miło przyjęty. Ciepło mnie przyjęli jako Urząd Miasta Lublin. A co do całej akcji, podsumując to wszystko, akcja naprawdę przyniosła wielki sukces, bo zbieraliśmy 10 tysięcy złotych, a zebrane jest 10 531 zł dokładnie. Partnerami strategicznymi tej akcji były Można powiedzieć trzy firmy, ale główną firmą to firma Profi Eco z Inowrocławia. To jest spółka, gdzie przelała 6000 zł. Przed moim wyjazdem przelała 1000 zł i po moim wyjeździe dopięli zrzutkę 5000 zł. Po rozmowie z jednym współwłaścicieli tej firmy, tej spółki, powiedział mi, że on nie wyobraża sobie tego, żeby rodzina nie miała ciepłego domu, czyli ogrzewania centralnego. I powiedział mi, że dopinamy zrzutkę. Ale co do całej zbiórki finansowej, w grę wchodziła firma Forta Logistic z Warszawy, która przelała 1500 zł. One Power z Koła przelał 1000 zł. Bardzo dziękuję osobom prywatnym, gdzie były również wpłaty, ale bardzo dziękuję grupie MTB Koło za przelew finansowy, jak i również klubowi Nałęcz Babiak. Pieniądze były zbierane na rehabilitację, ale głównie na piec ogrzewania centralnego.
No tak, mieliśmy mieć operację, Paweł miał mieć we wrześniu, ale się przeziębił. No i operacja została odwołana. Teraz czekamy na dalsze informacje ze szpitala, kiedy nam wyznaczą nowy termin operacji. Będzie miał wydłużoną nogę do końca wzrostu kości, dopóki się rozwija, dopóki rośnie, będzie miał operację. No do końca, no 18 lat jak skończy, czy tam 20, ja nie wiem dokładnie ile tam <laughs> wzrostu jest, to będzie miał to wydłużanie cały czas.
Przy naszej szkole <clears throat> działa od niespełna 3 lat Szkolny Klub Wolontariatu. I jednym z takich działań podjętych przez ten prężnie działający klub właśnie były akcje pomocy dla Pawełka. Pierwsza taka akcja była w roku szkolnym 2018-19 już. Akcja polegała na tym, że przez kilka czwartków, takie słodkie czwartki były, w te dni rodzice wraz z poszczególnymi klasami rozprowadzali słodycze i zysk uzyskany z sprzedaży słodyczy ze słodkich czwartków przeznaczony był na potrzeby na rehabilitację Pawełka. I teraz trzecia akcja, która trwała, zakończyła się właściwie wczoraj, to była akcja, gdzie postawiliśmy puszkę i zachęcaliśmy do wpłaty i rodziców, i uczniów, i pracowników szkoły, nauczycieli. W tą akcję włączyły się również panie seniorki z klubu seniora w Babiaku. I w sumie wczoraj zebraliśmy, komisja się zebrała, podsumowała, zebraliśmy w tej akcji trzeciej 1602 zł 15 groszy.
Ale to nie jest koniec pomocy dla tej rodziny, bo za rok planuję kolejną akcję charytatywną i wyjazd około 1500 kilometrów. Nie wiem jeszcze dokładnie gdzie, to będzie również wyjazd około 15-20 dni. Mam parę tras, ale nie wiem, którą wybiorę. Ale mam naprawdę bardzo wielki plan, bardzo mocny co do kolejnego sezonu.
Od samego początku wspieramy pana Kamila. Pani Kasia Wojtysiak tutaj zawsze jest w bezpośrednim kontakcie i będziemy robić wszystko, żeby panu Kamilowi pomóc przy każdej następnej akcji, bo jest to wyjątkowy człowiek, który robi dużo w sumie za nic.
Bo intensywność tych działań charytatywnych jest dość duża, trzeba to stwierdzić i naprawdę poświęca swój prywatny czas, żeby pomóc innym i myślę, że to jest taki przykład godny naśladowania. A jeszcze co zauważyłem, bo już tych akcji było kilka i obserwuję, że ta ilość darczyńców się zwiększa, znaczy się te kwoty też się zwiększają, czyli też to poparcie bardzo ważne jest mediów, rozpropagowanie tego.
A już za kilka chwil w programie Prosto z Koła na antenie Konin FM powiemy o formacji tanecznej Muza. Czas na takie podsumowania, ale też na plany. Sukcesów jest naprawdę wiele, no i te plany też są bardzo ambitne.
Konin FM. Naturalnie, że lokalnie.
Przy Miejskim Domu Kultury działa formacja taneczna Muza, zrzeszająca 200 dzieci, podzielonych na grupy taneczne i akrobatyczne. O tej działalności, sukcesach i ambitnych planach mówi Joanna Kwarcińska, założycielka, koordynator zespołu tanecznego Muza, działającego przy Miejskim Domu Kultury w Kole. Posłuchajmy.
Pomimo pandemii mamy to szczęście, że po dostosowaniu się do obostrzeń mogliśmy kontynuować naukę tańca i akrobatyki dla dobra dzieci i młodzieży, ich zdrowia psychicznego i fizycznego przez cały poprzedni rok. Ubiegły sezon taneczny zakończyliśmy koncertem galowym w czerwcu w dwóch odsłonach ze względu na dużą liczbę chętnych widzów, rodziców, dziadków. Następnie w lipcu spędziliśmy aktywnie 10 dni na zorganizowanym przez Muzę obozie artystyczno-sportowym, na którym aktywnie wypoczywaliśmy na Pojezierzu Wałeckim. Setka dzieci wróciła zadowolona, wypoczęta, z nowymi doświadczeniami, umiejętnościami nabytymi właśnie podczas warsztatów całego obozu oraz z nowymi przyjaźniami. Dzięki temu, że dla dobra zespołu działa również Stowarzyszenie Przyjaciół Tańca i Akrobatyki Zespołu Tanecznego Muza, udało nam się zrealizować kilka projektów od stycznia. Między innymi na obozie odbyło się szkolenie i warsztaty z tańca i akrobatyki oraz spartakiada. Za to wsparcie finansowe z realizacji zadania publicznego chciałabym w tym miejscu podziękować Gminie Miejskiej Koło. Mieliśmy także warsztaty tańca i akrobatyki z zasadami fair play dzięki wsparciu powiatu kolskiego. Również dzięki wsparciu z projektu Gminy Miejskiej Koło oraz powiatu kolskiego wzięliśmy udział w trzech ogólnopolskich konkursach, z których wróciliśmy z licznymi nagrodami na podium, zarówno w konkurencjach formacji, jak i solistów. Po krótkim odpoczynku pod koniec sierpnia już wróciliśmy do pracy nad planem lekcji, który wymagał dużych przygotowań ze względu na liczbę i różny wiek uczestników od 4 do 18 roku życia.
Trudno było nam dopasować grafiki pracy instruktorów, którzy przyjeżdżają do nas z różnych stron Polski, z Poznania, Łodzi, Konina, Turku, gdzie pracują lub się uczą. Nie jest łatwo nam pogodzić to z dostępną do ćwiczeń infrastrukturą. W Kole jest bowiem dużo różnych sekcji sportowych, artystycznych, które także korzystają z tych sal, z tej infrastruktury. Nie mamy niestety jednego miejsca, gdzie moglibyśmy ćwiczyć bez ograniczeń w każdy dzień w tygodniu. Ale udało się szczęśliwie dopiąć grafik dzięki współpracy z lokalnymi instytucjami. Muza liczy obecnie 10 grup tanecznych i 8 grup akrobatycznych, z którymi pracuje 2 trenerów akrobatyki i 6 instruktorów tańca. W Muzie uczy się obecnie ponad 200 dzieci, które ćwiczą na scenie w Miejskim Domu Kultury w Kole, w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Kole oraz w Liceum Ogólnokształcącym. Chętnie włączamy się w akcje charytatywne i wydarzenia miejskie i powiatowe. Od początku września braliśmy już udział w kilku eventach. We wrześniu tańczyliśmy na dożynkach gminno-powiatowo-parafialnych w Powierciu. Dzieci wzięły także udział w drugiej akcji sprzątania lasu na Łęce. Zostaliśmy zaproszeni także na Kolski Dzień Seniora, na którym zaprezentowaliśmy kilka układów i sami mogliśmy obejrzeć i docenić występy seniorów. Wielkim zaskoczeniem i wyróżnieniem dla Muzy było otrzymanie tytułu Mistrza Powiatu Kolskiego w kategorii Kultura na drugiej gali Mistrzów Powiatu. Bardzo cieszymy się z tej nominacji, z tej nagrody, bo jest to dla nas duże wyróżnienie i mobilizacja do dalszej pracy. Na najbliższy czas, na najbliższe tygodnie mamy już także plany. Muza MDK Koło włączyła się także w akcję zbioru nakrętek Razem dla Ksawerego, w akcję charytatywną. Będziemy także dopingować z pomponami biegaczy na 41. Międzynarodowym Biegu Warciańskim. Mamy już także dalekosiężne plany na cały przyszły rok. W ferie planujemy warsztaty taneczne, następnie udział w turniejach i konkursach ogólnopolskich, koncert galowy, koncerty charytatywne, a w przyszłe wakacje planujemy wyjazd, uwaga, tutaj wyjazd poza granice kraju. Planujemy wyjazd na Międzynarodowy Festiwal Talentów Dzieci i Młodzieży w Chorwacji, na wyspę Hvar. Właśnie wczoraj mieliśmy okazję gościć organizatora festiwalu, który wręczył nam nominację. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie i nowa szansa na promocję miasta i powiatu, jak również kraju na Międzynarodowym Festiwalu. Oczywiście musimy zapukać do przyjaznych nam osób i instytucji, aby wyjazd był realny dla wszystkich uczestników, tych utalentowanych bez względu na ich sytuację finansową.
Na pewno dzięki wspierającemu Stowarzyszeniu Przyjaciół Tańca i Akrobatyki Zespołu Tanecznego Muza razem zdziałamy więcej. Cieszymy się, że razem tworzymy to miejsce, gdzie możemy rozwijać pasję oraz potencjał naszej młodzieży oraz dzieci. Taniec jest piękny, a jego właściwości są wyjątkowe. Wiatr wieje w nasze skrzydła i napędza nas do działania, a wszystko to z pasji do tańca oraz z pasji do ludzi. W tym miejscu chciałam serdecznie podziękować wspierającym nas instytucjom, ludziom, przyjaciołom. Dziękujemy Gminie Miejskiej Koło, dziękujemy całemu powiatowi kolskiemu, dziękujemy naszemu Miejskiemu Domowi Kultury w Kole, dziękujemy sponsorom, dziękujemy naszemu teamowi trenerów, dziękujemy rodzicom i naszym wspaniałym tancerzom.
Zostańcie z nami, bo już za kilka chwil powiemy o tym, jak miasto Koło przeciwdziała temu, żebyśmy po prostu się wszyscy nie podtruwali smogiem, który coraz bardziej dotyka Polskę w tej jesienno-zimowej porze. A w Kole można skorzystać z dodatkowych pieniędzy.
KONIN FM. Naturalnie, że lokalnie.
Koło walczy ze smogiem. Już w naszej audycji mówiliśmy o tym, że spółka MZEC w najbliższym czasie przystąpi do budowy ciepłowni geotermalnej, a inwestycja ta znacząco poprawi jakość powietrza w mieście. No i dziś Koło chce się pochwalić lokalnym działaniem, przeznaczeniem dotacji celowej z budżetu Gminy Miejskiej Koło na dofinansowanie kosztów inwestycji służących ochronie powietrza pod nazwą Czyste Powietrze dla Koła. No i już wyjaśniamy, o co chodzi. W obliczu już podjętych działań dla poprawy jakości powietrza w Kole, kolski burmistrz Krzysztof Witkowski poszedł o krok dalej. Zaproponował radnym miejskim przeznaczenie dotacji celowej z budżetu Gminy Miejskiej Koło na dofinansowanie kosztów inwestycji służących ochronie powietrza pod nazwą Czyste Powietrze dla Koła. Uchwała otrzymała pozytywną opinię komisji i została przyjęta, stanowiąc podstawę dla Gminy Miejskiej Koło do udzielenia dotacji celowej na realizację inwestycji służących ochronie powietrza związanych ze zmianą systemu ogrzewania na ekologiczne źródła ciepła, w których do tej pory wykorzystywane było paliwo stałe, czyli węgiel, koks. Warunkiem uzyskania takiego wsparcia było złożenie w Wydziale Ochrony Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miejskiego kompletnego wniosku przed wymianą istniejącego systemu ogrzewania w terminie do połowy października. Na jaką kwotę miasto wesprze mieszkańców przy wymianie źródeł ciepła na ekologiczne? Okaże się po rozliczeniu faktur. Można szacować, że kwota dofinansowania osiągnie 72 tysiące złotych. Realizacja programu jest możliwa dzięki środkom pochodzącym z dywidendy, czyli z zysku wypracowanego przez Miejski Zakład Energetyki Cieplnej Spółka z o.o. w Kole. Ile wpłynęło wniosków i na jakie zadania? Mówi naczelnik Wydziału Ochrony Środowiska i Rolnictwa Katarzyna Sikorska.
Urząd przyjął 10 wniosków o dofinansowanie. Z 9 wnioskodawcami zostały podpisane umowy, 3 na podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej oraz 6 na ogrzewanie gazowe. Każda jednostkowa dotacja pokryje połowę kosztów inwestycji. Jej maksymalna wysokość wynosi 8 tysięcy złotych.
Na antenie Konin FM trwa audycja Prosto z Koła. Za chwilę jeszcze opowiem o kilku wydarzeniach, które miały miejsce w ostatnim czasie na terenie miasta.
Konin FM.
Konin FM.
Naturalnie, że lokalnie.
Od kilkunastu lat Stowarzyszenie Przyjaciół Miasta Koła nad Wartą przed zbliżającymi się uroczystościami Wszystkich Świętych przez wzgląd na groby historyczne i zabytkowe organizuje sprzątanie kolskich cmentarzy. No i w tym tygodniu w taką akcję porządkową na cmentarzu parafialnym zaangażowali się uczniowie klas siódmych i ósmych Szkoły Podstawowej nr 2 wraz ze swoimi opiekunami oraz z dyrektorem placówki Waldemarem Pietrzakiem. Od kilku lat wspólnie ze stowarzyszeniem działania w tym zakresie stały się szkolną tradycją, wyposażeni w grabie, szczotki, szpachelki i inne niezbędne sprzęty uczniowie czyścili groby i nagrobki, grabili liście, usuwali wypalone znicze i zniszczone wiązanki. Szczególną troską otoczyli nekropolie zapomniane, te bezimienne. Takie zaangażowanie się młodzieży świadczy o szacunku wobec tych, którzy od nas odeszli, a zasługują na naszą pamięć. To swoista lekcja historii, patriotyzmu, szacunku i pamięci o przodkach, bo groby te tworzą historię miasta Koła. Nie pozwólmy, by pamięć zaginęła. Jeśli sprzątamy groby naszych bliskich, a w pobliżu jest zaniedbany nagrobek, zgarnijmy z niego liście, wyrwijmy chwasty, wynieśmy stare znicze, a 1 listopada zapalmy nowy znicz jako symbol naszej pamięci o zmarłych, powiedziała to koordynatorka akcji radna Teresa Brzoska. No i pani Teresa znana jest właśnie z tego, że troszczy się o te miejsca pamięci. Od wielu lat pielęgnuje kapliczkę przycmentarną, z własnej inicjatywy dogląda cmentarz wojenny, grób Czesława Freudenreicha, zbiorową mogiłę poległych wraz z panią Marią Wilk i inne miejsca pamięci. Doglądała też przez długi czas tablicy Stanisławy Fleszarowej-Muskat w czasie, gdy ta tablica znajdowała się na budynku SOSW, a teraz zabiega o to, by ten zwyczaj pielęgnacji tych wszystkich miejsc przejęła kolska młodzież. Czas porządków, które w tym tygodniu przeprowadzono na kolskich cmentarzach, to był także czas na rozmowy o mieście i o zacnych przodkach. Zapraszam też na fanpage'a Moje Miasto Koło. W październiku obchodzimy Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego, obchodziliśmy już w zasadzie. No i ten Międzynarodowy Dzień Globalnej Edukacji w zakresie zdrowia psychicznego, zwiększenia świadomości i wspierania walki ze stygmatyzacją społeczną przypada dokładnie na 10 października, ale cała społeczność Środowiskowego Domu Samopomocy w Kole przez cały październik, przez cały miesiąc intensywnie rozmawia, uczy się, poszerza własną wiedzę w zakresie dbałości o swoje samopoczucie emocjonalne i dobrą kondycję psychiczną, która gwarantować może lepsze codzienne funkcjonowanie we własnym środowisku rodzinnym czy społecznym.
No i właśnie na fanpage'u Moje Miasto Koło zobaczycie zdjęcia tych uroczych osób, którzy trzymają kartki z ważnymi hasłami. Środowiskowy Dom Samopomocy w Kole zaleca właśnie, aby każdy z nas poszerzał swoją wiedzę w zakresie dbałości o swoje samopoczucie emocjonalne i dobrą kondycję psychiczną. I jeszcze jedna rzecz, o której przeczytamy na Facebooku Miasta Koło. Spacerując miastem dostrzec można jego dynamiczne przemiany. Dotyczą one nie tylko prowadzonych inwestycji drogowych, ale ogólnej zmiany estetyki miasta. Z pewnością wizerunek Koła poprawiają remonty budynków, a taki obecnie ma miejsce przy ulicy Zawadzkiego. Tam wspólnota mieszkaniowa Zawadzkiego, Zawadzkiego 13 dokładnie, podjęła decyzję o długo oczekiwanym remoncie budynku. Właściciele we wspólnocie, w której 95% udziałów posiada gmina miejska Koło, podjęli uchwały dotyczące zakresu remontu oraz sposobu jego finansowania. No i w zakres remontu wchodzi termomodernizacja budynku, remont balkonów, cokołów, klatek schodowych, wymiana rynien i okien piwniczych. To zadanie finansowane jest ze środków własnych zgromadzonych na rachunku specjalnego takiego funduszu remontowego oraz zaciągniętego kredytu preferencyjnego dla wspólnot mieszkaniowych. Ta inicjatywa remontu nieruchomości wyszła od burmistrza miasta Koła, Krzysztofa Witkowskiego, który reprezentując gminę będącą właścicielem większościowym budynku, przekonywał do jego przeprowadzenia. Inwestycja przyczyni się do poprawy warunków mieszkaniowych lokatorów, ale także do zmiany wizerunku otoczenia tego budynku. I jeszcze może przypomnijmy o tym, że trwa, w zasadzie już pierwszy dzień tej akcji się odbył, a taka akcja trwa w całej Polsce. Twoje światła, nasze bezpieczeństwo w Kole również, w powiecie kolskim dokładnie. I ta kampania Twoje światła, nasze bezpieczeństwo ma na celu zwrócenie uwagi kierujących na zagrożenia związane z nieprawidłowym oświetleniem pojazdów, zwłaszcza jesienią, gdy pogarsza się widoczność, światła pojazdu nabierają szczególnego znaczenia. Pierwszy dzień akcji praktycznie za nami. Kolejne to 6 listopada, 20 listopada i 4 grudnia. Wtedy będzie można za darmo podjechać i sprawdzić sobie stan oświetlenia, a to będzie można zrobić jeszcze w zakładzie usługowym Autoserwis, to w Kole przy ulicy Dąbskiej 24. Będzie można także podjechać do Różkowa pierwszego na ulicę Lipową 35. Tam jest Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów pani Emilii Jóźwiak. I jeszcze jedna firma włączyła się w te bezpłatne kontrole naszego oświetlenia, czyli Master Trans Service. To Kiełczewek 46 koło Grzegorzewa. Zachęcamy kierowców z powiatu kolskiego do tego, żeby odwiedzili właśnie te miejsca.
Przypomnę, to jeszcze 6 listopada, 20 listopada i 4 grudnia. Warto sprawdzić, żeby nie oślepiać innych kierowców i samemu też, żeby doskonale widzieć drogę. Zwłaszcza kiedy pada deszcz, śnieg, ta widoczność teraz, kiedy robi się dużo wcześniej ciemno, jest bardzo utrudniona. A na audycję Prosto z Koła zapraszam za tydzień w sobotę po godzinie 17. Powtórka, przypomnę, w niedzielę po godzinie 20. A jeżeli ktoś przegapił na antenie Konin FM na 104,1 oraz na www.konin.fm, no to zapraszam też na Facebooka Miasta Koło. Tam będzie oczywiście nagranie do YouTube'a z całym zapisem audycji. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.
Konin FM.